Hejka kochani, witajcie w kolejnym vlogu na tym kanale. Właśnie zrobiłam sobie pyszne śniadanie na słodko, czyli kanapki z nutellą i herbata. Właśnie również dostałam pączka od babci. <laughs> Babcia zawsze coś pysznego przyniesie. Teraz będziemy ogarniać łóżko. Dobra, teraz trzeba mm, posprzątać pokój. I jak posprzątam, to do Was wrócę. Jest godzina trzynasta dwadzieścia osiem. Ogarnęłam trochę pokój i przyszedł do mnie kotek. Właśnie się tutaj myje. Cześć, Pysiuś. Co tam u ciebie, co? Ona jest taka fajna, słuchajcie, przychodzi do mnie i się tuli, no. Jak mi jest smutno. I tak cicho mruczy zawsze. Fajny z niej kotek. Taki kochany. Se mnie liże też, o. <laughs> Mega fajny kotek, mega fajny. Kochany. Ogólnie odkąd nie nagrywałam, bardzo dużo się zmieniło tutaj, w moim pokoju chociażby. Te pudełka wszystkie są nowe, tak samo mam więcej kosmetyków. Dywan też mam nowy, chyba wam nie pokazywałam, <laughs> już nie pamiętam. I on jest z Pepco, osiemdziesiąt złotych kosztował. Krzesło też mam nowe, obrotowe, chyba też go nie widzieliście. Ale nie jestem pewna. I ono jest z takiego materiału, nie? No. Trochę jest brudne, bo nie czyściłam, miałam czyścić dopiero. I mam również nowe biurko, takie biurko a la toaletka, coś takiego. Ma szeroką jedną szufladę i, i jest dość duże.
I jak będę starsza i nie będę już chodzić do szkoły, to sobie tu takie lustro zrobię. I będę miała z lustrem. I ogólnie mam nowe ozdoby, niektóre. Tu jest taki świecznik na przykład. Mi siostra kupiła na święta. To też jest nowe. To też mi siostra kupiła. I tu mam bluszcz jeszcze, sobie założyłam. Troszkę baterie się już wyładowały, ale wam zaświecę. O, i tak to wygląda. Tu są takie baterie. I bluszcz kupiłam na Allegro, a lampki kupiłam w Pepco. Osobno. Mam również świeczkę z Jeska za dwadzieścia złotych, którą kupiłam ostatnio i już jest troszkę wypalona. I ona pachnie takim coś w stylu takie mydło, płyn do prania, coś takiego. No tu jest coś z bawełną, nie? Nie jestem dobra w angielskim. Nie wiem, sami sobie <laughs> przetłumaczcie. I jeszcze siostra mi pożyczyła w szkole taką książkę, to już jest ostatnia część. I strasznie lubię tą serię książek. No, to sobie będę czytać. Pewnie się zastanawiacie, czemu znowu nagrywam, co było tego powodem, że wróciłam. Już chyba piąty raz, nie wiem, nie liczę tego. No po prostu jakoś brakowało mi tego. Czułam, że marnuję czas i mam go coraz mniej, że mam coraz mniej czasu na zrealizowanie tego, co zawsze chciałam osiągnąć. Szczerze, nie wiem, czy to się uda, bo na razie wszystko leży, ale postaram się to jakoś naprawić. Oczywiście każdy może mi w tym pomóc, prawda, zostawiając coś po sobie. Mój kanał siedzi w dołku i nie może z niego wyjść już od dobrych kilku miesięcy, ale może w końcu się uda z niego wyjść. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ostatnio oglądałam moje stare vlogi z Lili i były one jakieś lepsze od tych moich nowszych filmów. Postaram się nagrywać wam coś bardziej w tą stronę, bo zauważyłam, że najbardziej lubiliście takie rzeczy. Może uda się jeszcze wrócić do tych czasów z chomiczkiem jakimś. Nie wiem, coś się może załatwi.
Ogólnie te filmiki w wakacje wydaje mi się, że będą trochę ciekawsze. No bo wiecie, no jest ciepło, można gdzieś wyjść, byle kiedy, a w zimie to tak śnieg, zimno i no nie da się po prostu zrobić nic ciekawego. A w tym roku też raczej będzie dużo ciekawych rzeczy, bo mm, moja klasa planowała jeszcze jechać do Wrocławia i nie wiem, czy to nie będzie na wiosnę gdzieś, albo właśnie gdzieś tak, nie wiem, kwiecień, maj, coś takiego, albo czerwiec. I też w wakacje planujemy wylot do Włoch, więc na pewno wam dużo też nagram wtedy. Tylko jeszcze wiecie, tak nie wiem na pewno i niczego nie obiecuję, ale strasznie się cieszę, bardzo, bo pierwszy raz będę samolotem lecieć. I to będzie <laughs> ciekawe, myślę. No i z takich rzeczy na sto procent, w zasadzie nie wszystko na sto procent, w zasadzie to nic na sto procent. Ale z takich większych rzeczy to by było na tyle, a reszta się jakoś sama ułoży, nie wiem. Może będzie też coś ciekawego.